Gramatyka, czasowniki modalne.
Must, have to,
Angielski od zera.
have to.
Relacje przymusu w czasie.
Present simple.
Have to w relacjach przymusu w czasie Present Simple. Wprowadzenie do czasownika have to. Czasownik have to służy głównie do relacjonowania przymusu permanentnego, wymogi prawa lub przyjętych zasad, lub wielokrotnego, narzuconego przez osoby trzecie. Do relacjonowania przymusu narzuconego sobie samemu, zazwyczaj jednorazowego, stosuje się czasownik must, ale czasownik have to może być tu stosowany zamiennie. Przykłady.
You have to drive with seatbelts fastened.
Musisz jeździć z zapiętymi pasami bezpieczeństwa.
You have to walk on the left side of the road.
Należy chodzić lewą stroną drogi.
I must stop smoking.
Muszę rzucić palenie. Ale również
I have to stop smoking.
muszę rzucić palenie. Przymus można odnosić do wszystkich rodzajów zdarzeń i wtedy po czasowniku have to należy stosować czasownik w formie podstawowej. Przykłady.
I have to be there now.
Muszę tam być teraz.
You have to have more time this week.
Musisz mieć więcej czasu w tym tygodniu.
He has to do it at this moment.
On musi to zrobić w tym momencie.
We have to be able to do it.
Musimy umieć to zrobić. Odmiana czasownika have to przez osoby. W języku angielskim czasownik have to odmienia się przez osoby tylko w dwóch formach. Konsekwencją tego jest przymus stosowania w zdaniu angielskim podmiotu, który nadaje czasownikowi osobowość, personifikuje go.
I have to.
Muszę.
You have to.
Musisz.
He has to.
On musi.
She has to.
Ona musi.
It has to.
Ono musi.
We have to.
Musimy.
You have to.
Musicie.
They have to.
Oni, one muszą. Przykłady.
I have to be at this meeting.
Muszę być na tym spotkaniu.
You have to have a better plan.
Musisz mieć lepszy plan.
He has to have more ideas.
On musi mieć więcej pomysłów.
She has to have more time for them.
Ona musi mieć więcej czasu dla nich.
Our dog has to stay at home.
Nasz pies musi zostać w domu.
We have to do it for them.
Musimy to zrobić dla nich.
You have to tidy your garden.
Musicie uporządkować swój ogród.
They have to read it once more.
Oni muszą to jeszcze raz przeczytać.
Podsumowanie. Zauważ, że w zdaniach angielskich bez podania osoby, nasz rozmówca nie wiedziałby, o kogo chodzi. Czasownik have to, musieć, w czasie present simple. Teraźniejszość, present, czas teraźniejszy, present simple.
I have to do it now, he has to do it now, they have to do it now.
Okoliczniki czasu. Teraz, now, w tym momencie, at this moment, obecnie, at the present. Przymus może dotyczyć sytuacji jednorazowych, wtedy stosujemy okolicznik czasu lokujący zdarzenie w konkretnym momencie, lub sytuacji wielokrotnych. Wtedy stosujemy odpowiedni okolicznik częstotliwości, na przykład often, często, rarely, rzadko, always, z, zawsze, never, nigdy, regularly, regularnie i tak dalej. Tworzenie zdań oznajmujących i pytających. W czasie teraźniejszym zdania twierdzące budujemy za pomocą.
Have to, has to.
Natomiast zdania przeczące za pomocą.
Don't, doesn't.
A zdania pytające odpowiednio za pomocą.
Do, does, don't, doesn't.
Zdania twierdzące. Struktura. Podmiot. Plus.
Have to, has to.
Plus czasownik. Plus dopełnienie. Przykłady.
I have to be there now.
Muszę być tam teraz.
She has to have an easier job.
Ona musi mieć lżejszą pracę.
They have to stay longer here.
Oni muszą zostać tu dłużej. Zdania przeczące. Struktura. Podmiot. Plus.
Don't, doesn't.
Plus.
Have to.
Plus czasownik. Plus dopełnienie. Przykłady.
I don't have to be there now.
Nie muszę być tam teraz.
She doesn't have to have any easier job.
Ona nie musi mieć lżejszej pracy.
They don't have to stay longer here.
Oni nie muszą zostać tu dłużej. Tworzenie pytań. Pytania ogólne typu czy. Struktura.
Do, does.
Plus podmiot. Plus.
Have to.
Plus czasownik. Plus dopełnienie. Znak zapytania. Przykłady.
Do I have to be there now?
Czy muszę być tam teraz?
Does she have to have an easier job?
Czy ona musi mieć lżejszą pracę?
Do they have to stay longer here?
Czy oni muszą zostać tu dłużej?
Tworzenie pytań. Pytania ogólne typu czy nie. Struktura.
Don't, doesn't.
Plus podmiot. Plus.
Have to.
Plus czasownik. Plus dopełnienie. Znak zapytania. Przykłady.
Don't I have to be there now?
Czy nie muszę być tam teraz?
Doesn't she have to have an easier job?
Czy ona nie musi mieć lżejszej pracy?
Don't they have to stay longer here?
Czy oni nie muszą zostać tu dłużej? Tworzenie pytań o podmiot. Pytania o podmiot twierdzące. Struktura. Who, what, which of, plus.
Has to.
Plus czasownik. Plus dopełnienie. Znak zapytania. Przykłady.
Who has to be there now?
Kto musi być tam teraz?
Who has to have an easier job?
Kto musi mieć lżejszą pracę?
Who has to stay longer here?
Kto musi zostać tu dłużej? W liczbie mnogiej stosujemy have to.
Which of them have to be there now?
Którzy z nich muszą być tam teraz?
Which of them have to have an easier job?
Którzy z nich muszą mieć lżejszą pracę?
Which of you have to stay longer here?
Którzy z was muszą zostać tu dłużej? Pytania o podmiot przeczące. Struktura. Who, what, which of, plus, plus, plus czasownik, plus dopełnienie, znak zapytania.
Doesn't. Have to.
Przykłady.
Who doesn't have to be there now?
Kto nie musi być tam teraz?
Who doesn't have to have an easier job?
Kto nie musi mieć lżejszej pracy?
Who doesn't have to stay longer here?
Kto nie musi zostać tu dłużej? W liczbie mnogiej stosujemy don't have to.
Which of us don't have to be there now?
Którzy z nas nie muszą być tam teraz?
Which of them don't have to have an easier job?
Którzy z nich nie muszą mieć lżejszej pracy?
Which of you don't have to stay longer here?
Którzy z was nie muszą zostać tu dłużej? Pytania szczegółowe o dopełnienie. Pytania o dopełnienie twierdzące. Struktura. Who, where, when, plus,
Do, does.
plus podmiot, plus, plus czasownik, plus reszta dopełnienia.
Have to.
Znak zapytania. Przykłady.
Where do I have to be now?
Gdzie muszę być teraz?
Why does she have to have an easier job?
Dlaczego ona musi mieć lżejszą pracę?
Why do they have to stay longer here?
Dlaczego oni muszą zostać tu dłużej?
Pytania o dopełnienie przeczące. Struktura. Who, where, when, plus,
Don't, doesn't.
plus podmiot, plus, plus czasownik, plus reszta dopełnienia.
Have to.
Znak zapytania. Przykłady.
Where don't I have to be now?
Gdzie nie muszę być teraz?
Why doesn't she have to have an easier job?
Dlaczego ona nie musi mieć lżejszej pracy?
Why don't they have to stay longer here?
Dlaczego oni nie muszą zostać tu dłużej? Podsumowanie. Zauważ, że zdania twierdzące buduje się tu za pomocą,
Have to, has to.
a zdania przeczące za pomocą.
Don't, doesn't.
Natomiast zdania pytające za pomocą.
Do, does, don't, doesn't.
Przymus może dotyczyć sytuacji jednorazowych, wtedy stosujemy okolicznik czasu lokujący zdarzenie w konkretnym momencie, lub sytuacji wielokrotnych, wtedy stosujemy odpowiedni okolicznik częstotliwości. Przykłady.
He has to be there now.
On musi być tam teraz. Zdarzenie jednorazowe.
He has to be there systematically.
On musi bywać tam systematycznie. Zdarzenie wielokrotne. Dla tych, co chcą wiedzieć więcej. Okoliczniki częstotliwości. Do relacjonowania przymusu wielokrotnego konieczne jest zastosowanie stosownego okolicznika częstotliwości. Okoliczniki stosowane na początku zdania. As a rule, z reguły, as usual, jak zwykle, sometimes, czasami. Przykłady.
As a rule, I have to do it before noon.
Z reguły muszę to robić przed południem.
Sometimes he has to stay at work longer.
Czasami on musi zostać w pracy dłużej. Okoliczniki stosowane przed czasownikiem have to. Often, często, rarely, rzadko, always, zawsze, never, nigdy, hardly ever, prawie nigdy, hardly, prawie nie, ever, czy kiedykolwiek, usually, zwykle, sometimes, czasami. Przykłady.
They often have to be there.
Oni często muszą tam być.
He always has to explain it to us.
Zawsze musi nam to wyjaśniać. Okoliczniki stosowane na końcu zdania. Systematically, systematycznie, regularly, regularnie, accidentally, przypadkowo, occasionally, sporadycznie, every day, codziennie, every time, za każdym razem, every second day, co drugi dzień, every two days, co dwa dni.
Przykłady.
I have to go there every week.
Muszę tam chodzić co tydzień.
She has to help them systematically.
Ona musi pomagać im systematycznie.
Gramatyka. Czasowniki modalne.
Must, have to,
Angielski od zera.
have to.
Relacje przymusu w czasie.
Present simple.
Zapraszam na kolejny wykład z tego samego cyklu.